Wyobraź sobie, że co tydzień na twoje konto wpływa sześćdziesiąt pięć tysięcy funtów, czyli jakieś trzysta dwadzieścia tysięcy złotych. Tak, dobrze słyszysz, to więcej niż większość z nas zarobi w rok, a to tylko średnia pensja piłkarza w Premier League. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak to możliwe, że niektórzy zgarniają jeszcze większe sumy, a do tego dostają bonusy za rzeczy, które brzmią jak żart? Witam na kanale Forteca Futbolu i dziś zabiorę Cię w fascynującą podróż po świecie piłkarskich wypłat. Od szalonych kontraktów, przez podatki, aż po tajemnicze prawa do wizerunku i klauzule, które sprawią, że opadnie ci szczęka. Dodatkowo na końcu dowiesz się, ile przez czas tego filmu zarobili Cristiano i Leo. Wynik cię zaskoczy. Gotowy odkryć, jak to wszystko działa? No to wskakuj, bo będzie ciekawie. Piłkarze to nie tylko gwiazdy na boisku, to też finansowe maszyny, które zarabiają na różne sposoby. Pensje to jedno, ale jest jeszcze cała masa dodatków. Bonusy za gole, czyste konta, a nawet imprezowanie. Dziś rozłożymy to wszystko na części pierwsze, żebyś wiedział, jak wygląda życie w świecie wielkich pieniędzy. Opowiem Ci o ujawnionym rozliczeniu Carlosa Teveza, wyjaśnię, czym są prawa do wizerunku i zdradzę, jakie szalone rzeczy wpisują do swoich kontraktów najlepsi gracze. A na końcu czeka na Ciebie historia, która pokazuje, jak David Beckham zamienił kontrakt w fortunę. Zaczynamy. Zacznijmy od podstaw. Średnia tygodniowa pensja w Premier League to ponad sześćdziesiąt pięć tysięcy funtów. To oznacza, że przeciętny piłkarz w Anglii zarabia w tydzień tyle, co wielu z nas przez kilka lat. Ale to tylko średnia. Tacy gracze jak Kobbie Mainoo mogą zarabiać trochę mniej, mimo bycia jednym z najważniejszych młodych graczy United czy reprezentantem Anglii, podczas gdy gwiazdy pokroju Erlinga Haalanda czy Kyliana Mbappé zgarniają kwoty, od których kręci się w głowie. Na przykład według doniesień Mbappé w Realu Madryt może wyciągać nawet pięćset tysięcy funtów tygodniowo, ale pensja to dopiero początek. Piłkarze dostają bonusy, które sprawiają, że ich wypłaty wyglądają jak numery z loterii. Bonusy to coś, co sprawia, że piłkarskie kontrakty stają się jeszcze bardziej szalone. Na przykład według Football Insider Mohamed Salah dostaje dwa i pół miliona funtów, jeśli w sezonie zaliczy więcej niż trzydzieści pięć goli i asyst. To tak, jakby dostał premię za to, że jest po prostu sobą. Z kolei Virgil van Dijk, filar obrony Liverpoolu, według Give Me Sport zgarnia siedemset pięćdziesiąt tysięcy funtów, jeśli jego drużyna osiągnie dwadzieścia dwa czyste konta w sezonie. Ale to nie wszystko. Są też bonusy za lojalność. Pamiętasz Kyliana Mbappé i jego odejście z P S G? Otóż w jego kontrakcie była klauzula lojalnościowa. Jeśli zostanie do końca umowy, dostanie osiemdziesiąt milionów euro. P S G próbowało się z tego wywinąć ze względu na to, że Francuz nie przedłużył kontraktu o kolejny rok, ale Mbappé wygrał sprawę w sądzie. Nieźle, co? Myślisz, że piłkarze zatrzymują całą kasę? Niestety, nawet oni nie uciekną przed skarbówką. W Wielkiej Brytanii płacą czterdzieści pięć procent podatku dochodowego. Spójrzmy na prawdziwe rozliczenie Carlosa Teveza z czasów gry w Manchesterze City. W jednym miesiącu zarobił siedemset dwadzieścia osiemset dwadzieścia siedem funtów, co daje około stu osiemdziesięciu tysięcy funtów tygodniowo, ale po odliczeniu podatków zostaje mu tylko połowa. To i tak ogromna suma, ale pokazuje, że nawet gwiazdy płacą swoje. Co ciekawe, w innych krajach podatki mogą być niższe. Na przykład we Włoszech było coś, co nazywa się Growth Decree, specjalna ustawa, która pozwalała zagranicznym graczom płacić tylko trzydzieści jeden procent podatku zamiast pięćdziesięciu procent, jak lokalni zawodnicy. Ulga dotyczyła graczy powyżej dwudziestu lat zarabiających więcej niż pięćset tysięcy euro rocznie. Aaron Ramsey, kiedy przeszedł z Arsenalu do Juventusu, na pewno się z tego ucieszył. Podobnie jak Cristiano Ronaldo. To był jeden z powodów, dla których gra w Juve była dla niego tak lukratywna. Słyszeliście o czymś takim jak prawa do wizerunku? To jedno z najciekawszych zagadnień w futbolu. Brzmi tajemniczo, ale to po prostu prawa do nazwiska, twarzy, głosu czy podpisu piłkarza. Kiedy zawodnik podpisuje kontrakt z klubem, ten często chce mieć część tych praw. Na przykład Real Madryt jest znany z tego, że zabiera aż pięćdziesiąt procent, chociaż to bardzo częsta praktyka wielu klubów. Dlaczego? Bo gra w Realu sprawia, że stajesz się globalną marką. Jeśli Jude Bellingham podpisze roczny kontrakt z marką Adidas na dziesięć milionów funtów, połowa może pójść do klubu. Ale jest jeden gość, który przechytrzył system. Cristiano Ronaldo. W dwa tysiące dziewiątym roku wynegocjował w Realu sześćdziesiąt na czterdzieści na swoją korzyść, a potem sprzedał część swoich praw firmie Mint Media z Singapuru, co pomogło mu stać się mega gwiazdą w Azji. Pamiętasz tę zabawną reklamę dla Shopee, gdzie tańczy? To efekt właśnie takich ruchów. Czas na coś, co naprawdę zwala z nóg. Niektóre klauzule w kontraktach są tak absurdalne, że trudno uwierzyć, że są prawdziwe. Neymar w Barcelonie miał w umowie zapis, że jego ośmiu kumpli może przylecieć do miasta, żeby imprezować i oglądać jego mecze. Dodatkowo Barcelona zapłaciła ponad trzysta tysięcy euro za prywatny odrzutowiec dla przyjaciół Neymara na jego prezentację. Jego przyjaciele otrzymywali między czterema tysiącami a sześcioma tysiącami euro miesięcznie, a ich pensje były wliczone w jego kontrakt klubowy. Ronaldinho jeszcze Flamengo zażądał i otrzymał Nightclub Clause w kontrakcie z Flamengo, która pozwalała mu chodzić do klubów nocnych dwie noce w tygodniu, bez względu na terminarz klubowy. A Troy Deeney? W Watfordzie zażądał, żeby usunęli progi zwalniające z parkingu, bo chciał śmigać swoim sportowym autem. Dostał też loże na stadionie i specjalne miejsca parkingowe. Jeśli Troy Deeney dostał to w Watfordzie, to wyobraź sobie, czego żądają gwiazdy pokroju Messiego czy Neymara. Na koniec coś, co sprawia, że wszystko, o czym mówiłem, blednie. W krajach Bliskiego Wschodu, jak Arabia Saudyjska czy Dubaj, podatki praktycznie nie istnieją. Carlos Tevez w Manchesterze płacił aż czterdzieści pięć procent podatku, a w Dubaju zero. Brzmi jak raj, prawda? Ale jest haczyk. Żeby skorzystać z takich ulg, musisz spędzić poza Wielką Brytanią cały rok podatkowy.
Jordan Henderson spróbował tego manewru, przenosząc się do Al-Ettifaq w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Niestety po zaledwie sześciu miesiącach wrócił do Europy, bo nie wszystko poszło po jego myśli. Żeby uniknąć gigantycznego rachunku od brytyjskiego Urzędu Skarbowego, podpisał kontrakt z Ajaxem. I wiesz co? Nie dziwię mu się. Kto by nie chciał zgarnąć takiej kasy, jeśli tylko ma okazję. Zanim zakończymy, muszę opowiedzieć o Davidzie Beckhamie, bo to historia, która pokazuje, jak piłkarz może zamienić kontrakt w fortunę. Kiedy Beckham podpisał umowę z L A Galaxy, dostał coś niezwykłego. Prawo do kupienia drużyny M L S za jedyne dwadzieścia pięć milionów dolarów, z którego skorzystał w dwa tysiące czternastym roku. Brzmi jak zbędny wydatek, ale to był genialny ruch. Beckham wykorzystał to prawo i stworzył InterMiami, który dziś jest warty ponad miliard dolarów. Jeśli powiedzmy Beckham ma piętnaście procent udziałów, to jego majątek rośnie z każdym dniem. To pokazuje, że piłkarskie kontrakty to nie tylko pensje, to inwestycje na przyszłość. Myślisz, że piłkarze to króle zarobków w sporcie? Sprawdźmy. Najpierw nasze gwiazdy. Kylian Mbappé pięćset tysięcy funtów tygodniowo, czyli dwadzieścia sześć milionów rocznie. Erling Haaland czterysta tysięcy funtów tygodniowo, czyli dwadzieścia milionów rocznie. Mohamed Salah trzysta pięćdziesiąt tysięcy funtów tygodniowo, czyli osiemnaście milionów rocznie. Lionel Messi jeden i pół miliona funtów tygodniowo, czyli siedemdziesiąt siedem milionów rocznie. Cristiano Ronaldo trzy i trzy dziesiąte miliona funtów tygodniowo, czyli sto siedemdziesiąt milionów rocznie. A jak wypada konkurencja? N B A. LeBron James siedemdziesiąt siedem milionów funtów, ale aż czterdzieści sześć milionów to sponsorzy. N B A ma salary cap, więc kontrakty są ograniczone. F jeden Max Verstappen czterdzieści trzy miliony funtów rocznie, ale sezon to tylko dwadzieścia trzy wyścigi, podczas gdy piłkarze grają ponad pięćdziesiąt meczów. Tenis. Novak Djokovic dwadzieścia siedem milionów funtów, ale płaci za wszystko sam. Trenera, podróże, hotele. Piłkarze? Klub za wszystko płaci. Boks. Floyd Mayweather za walkę z McGregorem dwieście trzydzieści jeden milionów funtów, sto milionów podstawy oraz bonus za sprzedaż pay-per-view. Ale to była tylko jedna walka. Messi ma takie zarobki przez cały rok, rok w rok. Dlaczego piłkarze wygrywają? Stabilność, pensja co tydzień przez lata. Globalny zasięg. Mundial ogląda ponad trzy miliardy ludzi. Długa kariera od piętnastu do dwudziestu lat na topie, podczas gdy bokserzy mają pojedyncze wielkie walki. Werdykt: piłkarze to mistrzowie stabilnych mega zarobków. Inne sporty mogą mieć wyższe szczyty, ale futbol daje finansową gwarancję jak żaden inny sport. No i co? Zaskoczony? Jak wiele sposobów mają piłkarze, żeby zgarniać miliony. Od pensji przez bonusy, po imprezowe klauzule i prawa do wizerunku. Świat piłki to finansowy roller coaster. W komentarzu napisz, która klauzula w kontrakcie najbardziej cię zszokowała. A jeśli chcesz więcej takich historii, będę wdzięczny za polubienie oraz subskrypcję kanału. To mega pomaga mi tworzyć kolejne filmy. A tyle zarobili Cristiano i Leo.